Witajcie! Dziś chcę Wam zaprezentować moją kolejną bransoletkę, którą zrobiłam dla mojej klientki. Bransoletka wykonana ręcznie z ametystem, jadeitem lawendowym, lawą wulkaniczną barwioną oraz dodatkiem nocy Kairu. Ametyst przywraca równowagę osobom podatnym na stres, przynosi spokój i uwolnienie umysłu od negatywnych myśli. Pomaga radzić sobie z emocjami, dodaje cierpliwości, uwalnia od codziennego zmęczenia i problemów, co w konsekwencji po ciężkim dniu umożliwia mocny i zdrowy sen nocą. Jadeit równoważy cały organizm, przywraca harmonię, odpręża nerwy. Jest również kamieniem rodzinnym. Jego ważną magiczną cechą jest łagodzenie konfliktów międzypokoleniowych. Wspiera spokojne życie, bez gniewu i negatywnych emocji. Jeśli chcesz, abym zrobiła dla Ciebie podobną lub całkowicie inną bransoletkę, to zapraszam do kontaktu. Najlepiej poprzez mojego Facebooka.